Witam słuchaczy programu Radia Wolna Europa. Nazywam się Julian. Przedstawiam Wam bohatera filmu Szalone Przygody Misia. Witaj, Misiu, czy mogę zrobić z Tobą wywiad?
Oczywiście, czekam na to, bardzo się cieszę z tego powodu.
Jesteś młodym aktorem. Ile masz lat?
O, to dobre pytanie, ale my się nie liczymy lat. My tylko, ja pamiętam, że przespałem chyba z trzy zimy, czyli chyba mam trzy.
Jak rozpoczęła się Twoja przygoda z filmem?
O, moja przygoda z filmem to bardzo fajna historia, bo zostałem zauważony, gdy byłem jeszcze w ogrodzie zoologicznym i zostałem zauważony, bo jestem bardzo przystojny.
Spójrz, ile masz fanów. Co ty na to?
Och, uwielbiam mieć dużo fanów, ale to trochę męczące, bo jak coś nabroję, to wszyscy zaraz o tym wiedzą, a to nie jest miłe. <laughs>
Jaka jest twoja ulubiona potrawa?
No, <laughs> moja ulubiona potrawa to oczywiście miód. Ja uwielbiam miodzik. A ty, panie redaktorze?
Co dostałeś za udział w filmie?
Za udział w filmie obiecano mi trzy beczki miodu. Ale jeszcze ich nie dostałem, ale dostanę i się bardzo cieszę. Tak? Co jeszcze chcesz wiedzieć, młody?
Jakie są twoje plany na przyszłość?
O, moje plany na przyszłość to przede wszystkim być sławny i grać we wielu filmach, żebym miał jak najwięcej fanów.
Czy lubisz rozdawać autografy?
Autografy rozdawać uwielbiam, bo to jest takie miłe, bardzo miłe dla mnie, chociaż czasem trochę męczące. Tak? Co jeszcze?
Czy mogę prosić o autograf?
Ale poczekajcie jeszcze.
Czy mogę prosić o autograf?
No, oczywiście, panie dziennikarzu, proszę.
Misiu, ale to jest jakiś krzyżyk.
No bo ja nie umiem pisać. Ja jeszcze nie chodziłem do szkoły tak jak ty i dlatego robię krzyżyki. <laughs>
Dziękuję, Misiu,
Proszę. Proszę.
za autograf i udział w wywiadzie. I jeszcze dziękuję słuchaczom za obecność.
Dziękujemy, papa, kochani, papa.